Cześć! Z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak zrobić ładną tabelę w Bubble i to w miarę szybko. Mamy do tego specjalny kontener, nazywa się Table i pojawił się jakiś czas temu już w Bubble. Przygotujmy na początku sobie dane, żeby tam coś wyświetlić, więc robimy nową tabelę product, na przykład product i dodamy tutaj, żeby nasze produkty miały nazwę oraz jakąś cenę. Więc jeszcze dodajmy sobie price typu number. OK. Dodamy sobie szybko możliwość dodawania nowych elementów, więc dwa inputy, które pozwolą mi wprowadzać takie dane oraz przycisk add. Jeden to będą cyfry, drugi to będą nazwy. Oba są wymagane, więc this input should not be empty, this input should not be empty i tutaj dodajemy sobie nowe elementy. Create a new thing, dodamy sobie nowy produkt i wszędzie wpiszemy sobie tutaj w input A value i price input B value. OK, potem wszystkim zrobimy reset relevant inputs i odpalamy naszą aplikację, aby dodać sobie jakieś nowe produkty do naszej bazy danych. Prod 1, 1, 1, prod 2, 2, 2, prod 3 jest. OK, mamy trochę produktów, usuwamy sobie to wszystko. Idziemy do naszej bazy danych, zobaczmy, czy coś tam jest. Są produkty, które przed chwilą dodaliśmy. No i teraz zrobimy sobie tabelę w naszej Bubble. Ja ustawię, żeby nasza strona i jej layout był kolumn, aby układać elementy od góry do dołu, a następnie bierzemy sobie po prostu tabelkę. Ustawiamy tutaj jej szerokości, na przykład, żeby była od 0 albo na przykład od 100 do 90% naszej strony. Niech będzie na środku naszej strony. Na górze możemy dać jakiś margines, na przykład 50, od góry ją troszeczkę odsunąć i tutaj jest ona, wyświetla się na naszej stronie. Wysokość ustawimy sobie od 0 do nieskończoności, żeby nam się wypełniło zgodnie z tym, co jest w środku. Następnie wybieramy, co będziemy tu wyświetlali. Wyświetlamy sobie produkty i naszym źródłem danych są po prostu produkty. Idziemy do bazy danych i z tabeli produkty bierzemy sobie rzeczy. Możemy sobie ustawić, jak jest nasza tabela. Czy od góry do dołu, czy od lewej do prawej strony. Zobaczcie, wtedy tu będziemy mieli pierwszy nagłówek, a potem po prawej stronie w prawo będą leciały nam kolumny. Ja wezmę vertical. Mamy tutaj separator, którym oddzielamy sobie te nasze kolejne wiersze, więc możemy sobie tutaj zrobić, żeby był grubszy. Tutaj jest vertical separator, więc on oddziela nasze, tutaj zobaczmy, kolumny. Jak dodamy sobie 20, to widzimy, że tu mamy jeszcze szerzej. To jest oddzielanie kolumn. I horizontal jest tutaj niżej. Tu zobaczcie, to w ten sposób mówimy, definiujemy, jak sposób wygląda nasza tabela. Możemy tu oczywiście zmienić kolor oraz jeszcze tutaj na przykład na taki żółty, więc mamy tutaj różne takie opcje ustawień. Możemy wybrać sobie jakiś styl oczywiście, wszystko zrobić w stylu, więc wybrać sobie table style, dodać sobie nowy styl, element, tutaj weźmiemy sobie Nie mamy nic takiego, więc use style of table i będziemy mieli teraz to definiowane w stylu, więc jak przejdziemy sobie do stylu, to zobaczcie, te nasze separatory, które przed chwilą ustalaliśmy, już są wybrane w stylu. Możemy tak samo wybrać sobie jakiś flat color, jakieś tło naszej tabelki. Tu wybierzmy może taki czerwony. OK. Możemy każdą granicę, ramkę sobie inaczej tutaj określić oraz oczywiście shadow, czyli cień naszej tabeli. Mamy sobie tutaj takie różne elementy i tak określamy wygląd naszej tabeli. A następnie klikamy sobie tutaj niżej i możemy wybrać w tym wierszu z naszym headerem też, jak ma wyglądać ten wiersz, jak się ładuje, jaka jest na przykład szerokość, minimalna wysokość, na przykład możemy ustawić sobie 0, wysokość jest nieskończoność, albo możemy ustawić na przykład 20, że jest minimalna wysokość. Możemy się tym bawić i robić różne rzeczy. Możemy na przykład zaznaczyć, żeby ten nasz nagłówek, tutaj make this row sticky, zawsze się wyświetlał, kiedy będziemy sobie przewijali tutaj w naszej tabeli niżej, bo mamy bardzo dużo wierszy. Zaraz zrobimy sobie test tego jeszcze, więc dodamy sobie tutaj przycisk, który szybko zrobi nam copy naszych produktów, tak żebyśmy mieli dużo produktów, aby miało się tam co wyświetlać, więc szukamy sobie produktów i będziemy je szybko kopiowali za chwileczkę. I to, co zrobimy, to wyświetlimy sobie tutaj tekst z naszym produktem, więc weźmiemy current sales product name, Ctrl D, duplikuję sobie ten nasz tekst i jeszcze cenę weźmiemy, price. Pobawimy się jeszcze tym naszym tekstem, weźmiemy od 0 do nieskończoności wysokość i szerokość i będziemy mieli dopełnianie, tak samo w tym elemencie, żeby nam się ładnie to wszystko rozciągało od 0 do nieskończoności, ok. I tak samo wierszami też możemy się tu pobawić, na przykład wysokość jego określić od 10 do nieskończoności, żeby to nie była stała wielkość, tak jak teraz, tylko po prostu się nam dociągało. Fit height to content też, żeby nam się ładnie tutaj rozciągało wszystko i też wygląd możemy tego ustawić, na przykład set fixed number of repeating rows, to znaczy, że na przykład teraz mamy tylko trzy wiersze w naszej tabeli, ale możemy sobie zaznaczyć, wyciągaj mi wszystko z naszej bazy danych, ile tylko znajdziesz, tyle wyciągaj z tych naszych wierszy. Ok, mamy już troszeczkę rzeczy porobionych, więc zróbmy sobie test, zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Więc mamy w ten sposób. Jeszcze to, co zrobimy, to weźmiemy sobie ten nasz tekst tutaj, duplikuję jeszcze raz, przerzucam go teraz wyżej w nasz header, mamy tutaj, zobaczcie, tabela i tutaj jest inaczej określony element dla wiersza pierwszego zerowego. Tu jest właśnie nasz header, więc tu sobie przyciągnąłem ten nasz tekst i możemy tutaj napisać po prostu product name, ok, jest i na przykład zrobić, żeby to było H2.
I tak samo się pobawić tą naszą komórką, żeby ona też się ładnie rozciągała do naszej zawartości, bo ten nasz tekst tutaj już się nam tak rozciąga. Jest od zera do nieskończoności, OK. I tak samo wysokość jest ustawiona. Chcielibyśmy tak samo, żeby ten nasz element tutaj w wierszu się ustawiał, więc też zrobimy fit height to content, więc zobaczcie, ładnie nam się rozciąga. Ctrl D, przeciągam sobie do kolejnego elementu i tutaj napiszę po prostu price, to będzie cena naszego produktu. Czego my tu nie potrzebujemy? Mam troszeczkę za dużo wierszy, więc kolumn, przepraszam, kolumn mam troszeczkę za dużo, więc przydałoby się jeszcze zmniejszyć liczbę kolumn, więc poszukamy sobie zaraz takiej opcji, ale zróbmy teraz F5, zobaczmy, jak nam to wygląda. Zobaczcie, w taki sposób mamy product name, price, możemy teraz edit me kliknąć, więc tworzy nam się szybko wiele produktów, bo kopiujemy je po to, żeby mieć scrolla. OK. I zrobimy sobie teraz, żeby nasza tabela miała konkretną wysokość, na przykład maksymalnie 800 pikseli. Niech w ten sposób ma. Wtedy dojdzie nam tutaj pasek przewijania. Ja usunę od razu ten przycisk. OK. Zobaczymy sobie ten nasz sticky header. Zobaczcie, teraz nam się robi pasek przewijania tutaj też na tabeli, bo ona ma maksymalnie 800 wysokości i ten header nam znika. Ale jak zaznaczymy sobie w naszej tutaj tabeli na tym headerze make this row sticky, OK, odświeżamy naszą stronę. Zobaczmy teraz, co się dzieje. Mamy sobie naszą tabelę. Zobaczcie, jak przewijam, to ten header nam cały czas zostaje. Ale co ciekawe, to to nam wjeżdża z dołu tam te nasze separatory, więc trzeba byłoby coś zrobić jeszcze, żeby ten nasz na przykład tekst miał jeszcze jakiś background, aby nic tam się z tyłu nie działo dziwnego, a na przykład biały. Więc zobaczmy sobie teraz ten test, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie, przewijamy sobie. No tutaj się te separatory cały czas pojawiają, ale tutaj, gdzie już zrobiliśmy background biały dla naszego tekstu, te separatory się nie pojawiają. I tym sposobem cały czas widzimy nagłówek naszej tabeli, jak sobie przewijamy nasze wiersze właśnie w ten sposób. Zróbmy jeszcze jedną rzecz. Usuńmy jedną tą naszą kolumnę, więc po prostu możemy tutaj, zobaczcie, zaznaczyć X-em. Tu są takie właśnie opcje przeróżne. Jak klikniemy sobie prawym, dodaj kolumnę po lewej, po prawej stronie, wytnij, skopiuj, wklej. I tak samo mamy tutaj opcję z wierszami. Też możemy sobie kopiować, wklejać i tak dalej, i tak dalej. Trochę jak w takim Excelu, więc usuniemy sobie ten fragment. Zobaczcie, mamy teraz już dwie kolumny. OK. I to tak naprawdę wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Ten element z tabelą jest bardzo sprytny, bo nieraz właśnie w tej naszej repeating group mogliśmy sobie to osiągnąć, co mamy gdzieś tutaj, ale był problem tam z nagłówkiem, z szerokością później tego nagłówka, żeby to wszystko dobrze pilnować, a przede wszystkim no tu jest ta fajna opcja, że ten nagłówek jest sticky, że on jest po prostu przypięty i się cały czas nam wyświetla. Jak sobie scrollujemy tutaj niżej, to nam się wyświetla ten nasz element, a czasami właśnie tego chcemy. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!